Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 2. Zobaczę sobie z ciekawości wartość prowincji. Najlepszą mamy w Porto, co ciekawe. Bo całe w sumie 12 gwiazdek, ale to kilka miast mamy. Moskwę, Sztokholm, Kopenhagę i Porto. A tak to jak Warszawa w sumie. Dobrze rozwinięta. O, to spoko. I kto tam został w tych państwach nieszczęsnych, bo mało ich zostało. Nigeria, Kongo. Nigeria? Małą mam granicę z Nigerią. Oho, wiem z kim... A. No nie taką małą. Jednak. Dobra. Ale i tak trzeba się nią zająć. Niestety. Znaczy niestety, stety. Całe szczęście, w końcu. Jezu, prawie świat podbiliśmy, a Związku Radzieckiego nie możemy stworzyć dalej, bo nie chcę podbijać sojusznika. Co prawda, oni już bardziej przeszkadzają. No ale trudno. W sumie w ogóle nie pomagali. Nie wiem, po co ich do sojuszu brałem. Bez sensu trochę, no ale dobra, jak już są, to ich nie będę wywalać. Uznałem, tak? Ale zaraz się to zmieni. Ze względu na to, że mamy Nigerię do podbicia, Kongo do podbicia i dwa państwa nie będące z nikim w sojuszu, mianowicie Indie i Stany Zjednoczone. Więc ciekawie. Okej, zobaczymy sobie, gdzie jeszcze mamy granicę z Nigerią. A tutaj, tutaj, tutaj. Okej, a i to jest Kongo. O nie no. Oni w ogóle mają oblegane prowincje, które nie należą ani do nich, ani niby wojny nie mają. Oni tutaj mają coś. W sumie nie wiem, co oni nawet tu mają. Nie wiem, po co im to. Port tu postawię. O Boże, jeszcze to głupio postawiłem. Asymilujemy te dwie. Tak, bo nie trafiłem.
Dobra. Ciebie tu poproszę. Dobra. Te 120 tysięcy niech się tu porozkłada. Jakoś w miarę normalnie chociaż. Na miarę skromnych możliwości wojska wielkości miasta w tej grze. Ale w Age'u trójce już widziałem, że populacja normalnie jest rozłożona. Znaczy jak państwo jest potężne i ma daną populację, na przykład Stany Zjednoczone, tak jak w tym scenariuszu. Nawet my, będąc mocarstwem światowym dosłownie. No, Trochę chociaż. Co widać. Nie mamy jakby... Znaczy, no nie mamy populacji Stanów, bo tam Stany mają chyba 300 ileś milionów, tam 350 prawie. O ile nie mają 350 już. Więc my nawet nie sięgamy do populacji Stanów, a jesteśmy państwem wielkości... No, na pewno jesteśmy 75% ziem światowych, tak? To dużo mówi. Gdzie mamy jeszcze? Tu mamy całą granicę. A, jeszcze tu. Tak? Bo my nie mamy tu obstawionej nigdzie więcej. Tak, to jest nasza... O Jezu, ale my mamy biedną armię. A ile Nigeria ma w stolicy, tak z ciekawości? 20 tysięcy. To tak... Tak średnio. Tak nie najlepiej. Przestań mnie wyrzucać. Dziękuję. To jest też nasze. To już mi się mniej podoba. Mamy tu dużą granicę. A, jedną prowincję. Okej. A i tu jeszcze. O Jezu, ale tu jest bunt. Ciekawie. Może ta Afryka w kółko chce się buntować. O co wam chodzi? To jest Nigerii też. Oczywiście. To jest jedna prowincja? Tak, to jest jedna prowincja, okej. Dobra, to jak to jest jedna prowincja. Tu ma Nigeria, tu coś ma. Ale my tu mamy porozwalane granice? Ulala.
Dobra, 12. No tak. Najmniejszej armii to my nie możemy mieć. Taką też chyba pod milion plus minus. Znaczy, pod milion. To my prawie populację Nigerii będziemy mieli wtedy, ale wiecie, żeby się zabezpieczyć. Dla bezpieczeństwa jednak, bo... A, tu w ogóle 6000, tu nikt nie mieszka. 9200, jeszcze trochę poproszę. Kolejne 10. 9. 8 też można tu wysłać. 7 można w końcu tutaj oddać. O, 23 tysiące, no i git. 20 tysięcy. No i takie mi odpowiadają. Armię. Tu już się nie wyrekrutuje, taka 24 tysiące. Jeszcze jeden taki? Da radę? A. Taka armia. Nieduża w sumie. Ło, dobra, stąd ile wyjdzie. Jeszcze dadzą radę chłopaki na trzecią? Nie dadzą. Ale to dobra, to się wyrekrutuje. Sport side'u nie wyjdzie tyle. Ale z Damiety już tak. Dużo jeszcze? Nie dużo. Aha, dobra, tutaj jeszcze mamy... O Jezu. Tutaj poproszę wrócić się. Ojejku. 40 tysięcy można podzielić. 20 tysięcy. Znowu nie tu kliknąłem.
4. Tutaj też mogą być 4 w sumie. Ile jeszcze? A, tyle. Co, i mamy całą granicę już? Całkowicie? To jest Nigerii. Całe. Tak, to cała granica jest. Tak? A jeszcze tu. Byłbym zapomniał o tym czymś. O tym waszym małym przejściu. O, ja tu armii oczywiście nie mogę trzasnąć. Nigdzie tu nie mogę armii mieć. Czego tu jest? Na jakichś wyspach na zadupiu. Dobra, skąd mogłoby wyjść 20 tysięcy? A, niech będzie 18. Nie no, 40 musi być, czekaj. Jeszcze trochę. O, 50. Pójdzie. Dobra, w ludzi niech pójdzie. Dobra. Lecimy z wojną. Wywalić z sojuszu, wywalić z sojuszu, wywalić z sojuszu. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo nie wiem, czy przypadkiem Kongo nas nie zaatakuje, zapomniałem o tym, żeby ich wywalić przecież. Bo może tak być, że nas zaatakuje Kongo. Więc ja tak rozłożę armię połowicznie, żeby nie marnować tury też. Jakby coś. Albo dobra, już całą rozłożę. Bo może być tak, że nas Kongo zaatakuje. Ja o tym zapomniałem. Że taka rzecz. Że to muszę zrobić po prostu. Wywalić Nigerię z sojuszu. Dobra, zobaczymy. I? Mamy wojnę?
Nie, po prostu sojusz się rozleciał, okej. Jak się tylko sojusz rozleciał, to spoko. To może być już rozwalony do końca gry, mi to tam już różnicy nie robi go i tak jeden już wypadnie z gry. Sojusznik. Drugi, podejrzewam, wyleci za nim. A. Dobra. Jeszcze stąd. I jeszcze tutaj w Nigerię właśnie się wbić. Tutaj. W ten malutki kawałeczek. No i jeszcze tu. Jestem bardzo ciekaw, czyje to są prowincje. To Japonii? Bo to jest prawdopodobne, że to japońskie są. Dobra. Desantujcie się. Okej. Jest. I wbijamy się teraz. Jest. Malezja? To wszystko jest Malezji. Okej. Okej. <laughs> Malezja. Nie ma problemu. Co wy? Ja z tym nie mam najmniejszego problemu, że to Malezja jest. Nie interesuje mnie to. <laughs> Nieźle. Malezyjskie tam tereny jakieś. A oni tam zajmują, okupują od iluś tam lat. Czy Nigerii w takim razie wróci? Ha, wojna z Malezją im wróciła. A, Kongo też. <laughs> To nieźle. Zapomnieli o wojnie. <clears throat> No to ciekawie, jak zapomnieli o wojnie w sumie to. Zdarza się. Będę miał od razu tutaj armię. Z tym poczekać, z tym też poczekać. Nie no, 2000 sobie tu płynie.
Okej. Coś takiego chyba tylko. No to by wychodziło. To wszystko jest Nigerii już tylko? A jeszcze tu, Boże, zapomniałem o tych prowincjach jakichś losowych takich. Dobra, to zaraz. Ciebie jeszcze. Zapomniałem o tym aż. Dobra, tu byle, żeby podbić. Wiem, że jedną ominąłem, ale widziałem, że Nigeria też o tym za bardzo nie pamięta. Więc wiecie. O tej prowincji. Nie atakowałem. Dobra. Jezu, myślałem, że coś się wyzwoliło. Nie, nie wyzwoliło, no. Myślałem, że jakaś Syria, bo to chyba tereny syryjskie, jeśli dobrze pamiętam. To nie, to jednak nic, dobra. Dobra. A jeszcze Malezję będzie trzeba, rozmowy pokojowe. Dobra, moment. Momencik i rozmowy pokojowe. A jeszcze tutaj... Poczekacie chwilkę. Dobra. Was tylko przełożę. Już.
Jest. Udało się, jedna część już leży, znaczy druga w sumie. Były jeszcze te azjatyckie. Teraz już leci tylko ostatnia. Już się nawet dół połączył. Aż prowincję minąłem jedną niechcący. Znaczy, Boże, prowincję, turę. Port postawić. O, tu 1700. Wow, jakaś armia była nawet. Jestem bardzo ciekaw, kto na tej wojnie jest stratny bardziej. Ja! A, mi wyczerpanie wojną. 81%? Przecież ja mógłbym jeszcze się tak bić do 6000 tury, nie mam z tym problemu. Tylko by mi się już nie chciało w końcu. No ale dobra. Okej. O! Ale desant tam. Nie zwróciłem uwagi. Ty, no nie, ale 10 tysięcy będzie mi tu teraz harcować? Ja ich tu nie chcę. Wróć się tam. To wszystko? A, jeszcze to. I to. 72%? Gdzie wy jeszcze niby prowincję macie? A, jeszcze tą tą. Nie male, nie pamiętam nawet. No, czego oni mają dalej wojny z... A! Wróciło to coś. Niech się Dobra. Macie, kurde, 6,5 miliona. Się pobawcie z Nigerią. Mi się nie chce, ja was już podbiję tylko. Mniej tu więcej, bo te 1700 może sobie zaatakować. Boże, tutaj mają do jakiegoś jeziora dostęp, nie mogę. Dobra, papa. A ta Nigeria to już ledwo zipie. Nie atakowali nigdzie. Tylko w te dwie prowincje moje. Ha, dobra. To jak nie, to nie. Już podbijacie sobie ich?
O nie. Jednak im się przypomniały ich prowincje. Dobra. Te 1300 już sobie nie ucieknie raczej. A tutaj w ogóle jest prowincja normalnie, możesz sobie stanąć na tym jeziorze, fajnie. No w sumie to jakieś duże jezioro. Nie wiem co to. No ale na przykład no, Ładoga chyba nie jest. A nie, jest prowincja. Można tu stanąć? Czekajcie, ja sobie z ciekawości sprawdzę. Przepraszam, bo to tak w sumie nie na temat. Ostatnia prowincja, tak? Nie, 4 jeszcze? Gdzie wy macie te prowincje? Tu są dwie. Tu jest jedna. A, wyspy. Okej. Nie ma problemu. No kurde, no nie mogę z tym czymś. Tutaj da się stanąć. A, da się. Okej, nawet na tych mniejszych. No na Mazurach akurat nie, bo to <laughs> za małe. Ale okej, da się. To jednak nieważne, jednak fajnie. Na malezyjskie straciłem kontrolę właśnie. Wbijajcie się. Dziękuję. Mamy całe 600 gwiazdek. Nigeria zostaje rozmontowana, Afryka jeszcze gorzej wygląda. Jest. Białoruś zajęła 150 chyba prowincji, jeśli dobrze pamiętam. Więc dość dużo.
Więc cóż. To dobrze. <laughs> Nie mam jak inaczej skomentować. No i cóż. Na ten film to będzie tyle. Przewinę 3 tury. 3. Mamy coś takiego. Z Malezją będzie wojna w kolejnym odcinku. Dalej 5 państw, no bo Malezja oczywiście wróciła. Ma wojnę z Kongo. Okej. Więc cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Na 4000 turze się zatrzymaliśmy. 153 lata już gramy. No cóż, mamy 78% świata. To znaczy, że ktoś ma dużą część. Nie wiem, czy to nie będą... No znaczy ja mam największą, tak? Dobra, nieważne. Dziękuję wam jeszcze raz. Życzę wam już miłego w sumie wieczoru, bo jest tam 17, no to jeszcze nie wieczór, dobra. Więc cóż. Jeszcze raz zapiszę, już nie będzie 4000 tura, ale trudno. Pa, pa.